No, coś jest.
Leży jakiś mężczyzna. Młody. No, najprawdopodobniej jest nietrzeźwy. Wezwiemy pogotowie. Niech to lekarz zobaczy. 313 10 dla 313.
Zgłaszam się dla 19.
Słuchaj, wezwij pogotowie na ulicę Goldhammera. Leży mężczyzna. No nie wiem, najprawdopodobniej jest nietrzeźwy, ale pasuje, żeby lekarz go przebadał.
W którym miejscu dokładnie Goldhammera?
Goldhammera 9.
Tam jesteś na miejscu, tak?
Oczywiście jest to miejscu.
No, zrozumiałem chyba nie.
Obrażeń z wierzchu nie widać, jakiś powierzchowny.
313, 19 za 10.
Zgłoszę się 313 19.
No, powiadomione pogotowie, za chwilę tam podjedzie.
No czekam.
Jak sobie bawicie teraz? Ej! Ej, chłopie! Wstawaj! Czegoś se popił. Odpoczynku połóżcie. Słyszysz?
Pokaż się, pokaż się.
A ty sobie tylko się naćpał jeszcze wszędzie. Słyszysz nas? Chłopak. Słyszysz? Coś sobie popił. Jakieś wynalazki? Daj rękę, daj rękę.
Strzelaj.
Rękę mi daj. Rękę jedną ci się nie chce zmierzyć.
Jedną, jedną.
Rękę, jedną rękę mi daj.
On jest przyzwyczajony, daje do zapięcia kajdanek, dwie od razu.
Uważaj, bo siądziesz na Walkmanie. Chłopie, później powiesz, że ci pogotowie zniszczyło. No.
Wstawaj, wstawaj.
Tak.
Ręce. 313 10 dla 313 19.
2, 6, 2, 19.
To słuchaj, pogotowie przybyło, lekarz zbadał, wystawił nam kartę informacyjną z ulicy Goldhammera. Jedziemy z mężczyzną na izbę wytrzeźwień.
Do zrozumienia, o którym to zgłaszałeś wcześniej? Godzina?
Godzina 1:50.
Do zrozumiałe.
Zapytam może teraz panów o sytuację przed dyskotekami. Czy często na terenie Tarnowa i okolic dochodzi do jakichś niebezpiecznych incydentów w dyskotekach, do bójek takich, jakie podobno miały miejsce tutaj?
No, często się zgłada, są zgłoszenia, no ale większość takich incydentów no po prostu ochrona załatwia w swoim zakresie. My przyjeżdżamy, no to albo wiesz, po wszystkim, że nic nie było, bardzo rzadko się, no chyba że sprawca jest tak pobity, że zabrany przez pogotowie, no to wtedy jest po prostu procedura, całe czynności się wykonuje tak, jak się powinno robić.
Ale nie chce pan chyba powiedzieć, że wszystkie tarnowskie dyskoteki są bezpieczne.
Nie wiem, nie chodzę po dyskotekach, także ciężko, jedynie z racji wykonywanych obowiązków, no to jeździ się na interwencję.
Nie stwierdza się zbyt często właśnie jakichś groźnych incydentów w lokalach czy właśnie na terenie dyskotek.
No raczej nie.
Właśnie tak, tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą świat. Nie, nie, nie. Tak, tak wygląda moje miasto nocą.
Jest dokładnie 35 minut po północy. Znajdujemy się w pomieszczeniu oficera dyżurnego. Jak przebiega dzisiejsza noc?
Muszę powiedzieć, że jak na noc z niedzieli na poniedziałek, to możemy uznać ją jako noc spokojna. Nie było większych, poważniejszych zdarzeń. Nazwijmy to drobnicą, która do tej pory się nam wydarzyła.
Do tej pory.
Tak, do tej pory. Na pewno czeka nas jeszcze moment zamknięcia dyskotek. Będzie to między godziną 2 a 3. Wtedy może dojść do typowo chuligańskich zakłóceń ładu i bezpieczeństwa na terenie miasta. Natomiast miejmy nadzieję, że w tej chwili powoli obywatele układają się do snu, oby bezpiecznie.
A mówił pan przed momentem poza kamerą, że udało wam się dzisiaj zatrzymać jakiegoś poszukiwanego przestępcę.
Tak, to jest dość częste zdarzenie w naszym mieście. No, znajduje się ono na takim szlaku wschód-zachód, w związku z tym dość często udaje się nam zatrzymywać osoby poszukiwane. Przed chwilą koledzy zatrzymali jednego z poszukiwanych, poszukuje ich jedna z jednostek policji w kraju. Będzie on w dniu jutrzejszym dostarczony do zakładu karnego w Tarnowie, albowiem jest poszukiwany właśnie w celu osadzenia w zakładzie karnym.
Na ulicach Tarnowa jest raczej pusto, tak jak już kilkakrotnie mówiliśmy w dzisiejszym programie. Czy gdzieś tutaj w naszym regionie, w regionie tarnowskim doszło może do jakichś groźnych wypadków drogowych?
Z tego co wiem, do tej pory na szczęście, jeżeli chodzi o sytuację na drogach, wszystko jest w porządku.
I tak kończy się nasza podróż ulicami naszego miasta z policjantami z pierwszego komisariatu policji w Tarnowie. Jak sami Państwo widzieli, Tarnów należy, przynajmniej tej nocy należał do miast bezpiecznych. Nie działo się wiele, oby więcej takich bezpiecznych nocy, takich, w których możemy poruszać się po ulicach naszego miasta i nie czuć żadnego zagrożenia. Panie sierżancie, czy wszystkie noce są takie spokojne? No dzisiaj właściwie było do tej pory trzy interwencje takie poważniejsze, takie spokojne jak ta, którą mieliśmy okazję z wami przeżyć.
No, życzylibyśmy sobie, żeby wszystkie noce takie były. No, pozostałe są troszkę może obfitsze wydarzenia, ale nie dramatyzując, nie jest tak źle. Wzięło się to pewnie z taktyki pełnienia służby. Byliśmy widoczni pod tarnowskimi lokalami, młodzież nas widziała. Byliśmy tam, gdzie potrzeba, gdzie trzeba było, to się wyszło, posprawdzało. No i ogólnie można powiedzieć, że ta nocka faktycznie wyszła bardzo ładnie, jak do tej pory oczywiście, bo jeszcze się nie skończyła. I oby tak dalej.
No cóż, ja dziękuję wam bardzo za to, że mogliśmy dzisiaj zwiedzać Tarnów, patrolować Tarnów z wami i życzę wam właśnie takich spokojnych nocy. Myślę, że wszyscy właśnie takich nocy życzymy sobie i telewidzowie Tarnowskiej Telewizji Kablowej, i wszyscy mieszkańcy naszego miasta, no i policjanci chyba też.
No na pewno. Dziękujemy.
No dziękujemy, no i takie nocki już chyba same tylko będą. No. Dziękuję.
Miejmy nadzieję, dziękuję.